Gdzie diabeł mówi dobranoc. To tytuł dokumentalnego filmu autorstwa Kazimierza Karabasza i Władysława Ślesickiego z 1956 roku, który opowiadał, jak budowano Centrum Kultury, Dom Kultury na Targówku. Według legendy, która krąży po Warszawie, mówi się, że budynek Teatru Rampa to miała być jedna ze stacji metra warszawskiego, które budowano w latach 50. w Warszawie. Ale niestety to tylko legenda. W 1975 roku powstał Teatr na Targówku. Pierwszym dyrektorem tego teatru był Marian Jonkajtis. W 1987 roku dyrektorem został Andrzej Strzelecki i wtedy teatr otrzymał nazwę Teatr Rampa. Od 20 lat dyrektorem naszego teatru jest Witold Olejarz i teatr nosi nazwę Teatr Rampa na Targówku. Drodzy Państwo, mamy w naszym teatrze dużą scenę, na której mieści się 309 osób na widowni. Na kameralnej scenie jest 120 miejsc dla widowni. Mamy również przestrzeń eksperymentalną, w której prowadzimy projekt pod nazwą Otwarta Rampa. Jest to projekt rewitalizacyjny, który jest prowadzony w ramach programu zintegrowanego programu rewitalizacji do 2022 roku. W ramach tego projektu prowadzimy różnego rodzaju warsztaty, między innymi warsztaty musicalowe, które zawsze kończą się spektaklem muzycznym z udziałem mieszkańców na dużej scenie Teatru Rampa na Targówku. W tym roku przygotowujemy spektakl, który nosi nazwę Ja Warszawa. Opowiadamy historię mieszkańców Pragi w czasie okupowanej Warszawy. Dokładnie w lipcu 1944 roku, tuż przed wybuchem Powstania Sierpniowego. Teatr Rampa dzisiaj to propozycja repertuarowa dla dzieci, młodzieży, dorosłych, seniorów, a także dla tych, którzy lubią spektakle musicalowe. W 2019 roku otrzymaliśmy tytuł Teatru Roku 2018 w plebiscycie Warszawiak 2018. Dziękujemy wszystkim, którzy na nas oddali głos. Dzisiaj Teatr Rampa na Targówku to jedno z wielu bardzo cennych miejsc na mapie teatralnej Warszawy.